Kurde, aż bym z Bartmanem zrobił dyskusję, tylko że Bartman mówi, że on nie chce ze mną gadać, jak mam live'a, bo ja z góry mam rację, jak mam <laughs> live'a. To nie jest tak, że mam rację! Czat, no co wy? Ja się mogę mylić. <laughs> Bo on mówi, że on się nie chce mi sprzeciwiać, <laughs> bo ja mam live'a. <laughs> I że jak dyskutujemy podczas streama, to ja defaultowo zawsze mam rację. A potem mówię, no ja już z Bartmanem gadałem na live'ie, ustaliliśmy, że jest git. <laughs> I potem, ale no panie adminku, ale już ustalaliśmy coś, <laughs> dlaczego teraz są zmiany? <laughs> A powiem, Bartmaniku, poproszę na kanał. Czat, ja może jestem specyficznym człowiekiem, ale ta edycja jest dla mnie najlepszą, jaka była. Dlatego, że jest tryhard. Jakby ja mam cel w robieniu rzeczy. To nie jest tak, że jest free build i o, no nie wiem, no mogę dzisiaj zrobić stajnię, ale w sumie po co mi stajnia, nie mam pojęcia. Tutaj jakby jest tryhard. Diabeł jest obijany, nagle 8 osób, czat, no sytuacja, złapali mnie w nederze, nagle się loguje od nas 6 osób, żeby mnie uratować. Jakby jest cel tego wszystkiego. Jest, dążymy do czegoś, no nie? W końcu jakby gra ma faktycznie cel, a nie po prostu free build. Bo na free buildzie ja musiałem wymyślać sobie zajęcia typu ej, chodź Torek, wybudujemy kasyno, czy coś takiego. I jakby będziemy skamowe maszyny robić, które tak naprawdę in the end, co nam te dolary dają na koncie, no nie? A tutaj jakby mamy te eventy cały czas, no nie? Tylko problem jest w tym, że ja nie wiem dlaczego bardzo dużo osób nie gra na tej edycji, która może mi się wydaje, że ona jest najlepsza, może ludziom się nie podoba. Ja gadałem z takim jednym youtuberem z tego sezonu, no generalnie osoba, która za bardzo nie gra i ona mi powiedziała, no ja za bardzo nie gram, bo ja nie wiem, co robić na takim sezonie. No what do you mean? What do you mean? Więc jakby what do you mean? Nie wiem, co robić na tym sezonie, no nie wiem. Wszystko normalnie, byczku, normalnie. Może to jest po prostu sezon pode mnie, bo jestem takim toksycznym śmieciem, no nie, trochę jestem takim toksycznym frajerem. Ale dla mnie w ogóle to, jak się team ułożył, też jest super. Jakby patrzcie, wzięliśmy Diabła i Diablesa, którzy są nowi i patrzcie, jak się zaangażowali w grę. I to też, wiecie, wyniki, no nie, wiecie, Diables ma fajne wyniki, fajnie mu się gra, o tam wiadomo, że misja tirki w ogóle. Jakby, nie wiem, dla mnie ten sezon jest najlepszy, legit. Wiecie, sytuacja jest taka, że ja to bym chciał, żeby podczas takiego eventu o walkę na lodowcu 4 gildie walczyły ze sobą o jeden skarb. A nie, że jesteśmy my versus Doom, w Doomie w sumie ludzie się pokłócili ze sobą, <laughs> tylko jakby, że 4 teamy na siebie napierają, nie? I my musimy na third party wchodzić, coś tam, coś tam. O, z Wrumem, no wiadomo, my versus Wrum. Bartman, chcesz pogadać? Możemy pogadać, luźno. Nie będę agresywnie mówił. Chodź, zagramy. Powiemy, odcinek nie przeszkadzać. Chodź, Bartman, pogadamy. <gasps> Ja pierdzielę, mam na parapecie!
Oj, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Bartmanku.
No, rozmawiaj.
Powiem ci tak. <laughs> Zaczyna się. Ja już wiem, jaki to jest ton. Bartman się mi w niczym nie sprzeciwi, ale ja będę po twojej stronie, dobrze? Bartman.
No.
Fakt, żeby był balans w teamach, jest najważniejszy, prawda? Fakty, bo to nie jest fan ani dla jednej strony, ani dla drugiej, jak nie ma balansu, no nie?
Prawda, prawda.
Tylko, jak ty byś to, Bartman, chciał rozwiązać? Bo ty byś chciał roszady w teamie, tak?
Generalnie, to znaczy, o, ja ci powiem tak.
Chciałbyś zrobić? Nie ma złej odpowiedzi, jak coś tutaj. Nie ma złej odpowiedzi.
Niech na ten moment na pewno nie będziemy dodawać kolejnych prosów na serwer, no bo to jest bezsensowna polityka, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
W tym momencie dodamy kolejnego prosa i co to zmieni? Znowu któraś strona będzie poszkodowana, a już w ogóle HDMI będzie poszkodowane w takiej sytuacji.
Mhm. Okej, no.
No ale wiadomo, no tutaj HDMI mają bardziej politykę luzaków, że tak powiem.
Bardzo dobrą mają politykę tak naprawdę.
I sprawa wygląda tak, na pewno nie dodamy prosów.
Czat HDMI to by sobie mogli ogarnąć.
Możemy ewentualnie, będą jeszcze tam dwie nowe osoby dojdą na serwer, no ale to nie są osoby, które potrafią się jakoś bić niesamowicie, ale są to daily streamerzy, co na pewno pozytywnie wpłynie na jako taką rozgrywkę, no bo po prostu będą mieli ludzi, którzy grają regularnie na serwerze.
Okej. Verdi, zaraz, zaraz cię puszczę. Okej. Mhm. O, to jest najważniejsze.
Bo ja się zgadzam, bo ja tam słuchałem, co mówiłeś i generalnie ja się zgadzam z tym, że największym problemem w Roomu jest fakt, że no oni po prostu mają osoby, które nie grają tak daily jak wy, bo w teamie Doom na ten moment są osoby, które grają no codziennie od tej i o tej godziny i zawsze o tej 20 mają czas.
Mhm. Pog? Się nagle odpaliliście, kurde, cicho. Mhm.
Natomiast w gildii Wroom masz osoby, które raczej grają sobie lightowo, można tak to określić, nie mają jakichś ram godzinowych określonych.
Mhm. Mówisz o Wrumie teraz?
Tak, mówię o Wroomie, no.
Okej.
I są tam osoby, które wiesz, no nie zajmują się tak naprawdę streamingiem na co dzień, co też jest problematyczne, bo dla przykładu Jawor, dla Jawora najważniejszy w tym momencie jest lifestyle, tak?
Pog? Czat?
To jest tam, mu się to podoba, on to robi, bo chce i tak dalej, no i ma z tego też zasięgi fajne, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to trzeba też zrozumieć to, że no każdy tam ma jakieś tak jakby swoje, natomiast Gildia Doom jest typową drużyną streamerską, która opiera
Mhm. Mhm. PPG.
swoją pracę, swoją hobby i tak dalej, pasję o granie.
Kurde, mocno, co? Ja tutaj jeszcze smok. Ja pierdzielę.
I no po prostu gracie, nie? No to nie ma co ukrywać, że jest tak, a nie inaczej, nie?
Kuciu na kem. Mhm. Mhm.
Ciężko jest to rozwiązać, naprawdę. No możemy dodać te osoby, które są takimi daily streamerami do nich, nie? Po prostu. Bo ja już też z Paczolem o tym rozmawiałem. To nie jest temat tego balansu, to nie jest temat dzisiejszy.
Jest, dobrze, Tobiasz.
To już się ciągnie dłuższy czas i właśnie chcemy to wykonać w taki sposób, żeby właśnie, wiesz, nie robić takiej polityki, że o, nie ma balansu, No, znajdźmy jakiegoś prosa z UHC i go dodajmy, nie?
Mhm. Nie, no dodawanie prosów jest, wiesz, też useless. Na przykład, widzisz, ja na przykład z Kubirem miałem taką opcję, bo dlaczego akurat zasugerowałem Kubira? Nie dlatego, że jest dobry, tylko dlatego, że patrzę na YouTubie, ze streamerów mamy Tobiasza, no nie? I Tobiasz się bardzo zna z Kubirem i wiesz, jak ja na przykład sobie biegam z Torkiem czy z Zachą, żeby mieć taki duo content, to oni biegają sobie razem, no nie? Więc wiesz, jakby o to chodziło. Jeżeli chodzi o takich bardzo dużych oratorów, to wydaje mi się, że jest w miarę na równi, bo oni mają trzech, my mamy dwóch takich oratorów, więc wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takich, no można powiedzieć prosów, to mamy zbalansowane. Problem jest u nich taki, że po prostu ludzie są offline w trakcie eventu, no nie?
No tak, i to jest problematyczne i to się powiela na każdym evencie generalnie.
No właśnie. Cicho czat, cicho czat.
No ale też nie można mieć im za złe, bo oni mają, nie wiem, no po prostu wiesz, to nie jest ich główne zajęcie jakby, nie?
<laughs> Czy nakładkę wyłączę? Kurde, czat, jesteśmy na innym kanale, przepraszam. Nie będzie. No, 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 no.
A u was właśnie w Doom jest tak, że no w zasadzie większość z was to granie tutaj to jest praktycznie główne zajęcie, nie?
Patrzyłbym na perły, ale mnie złapią czat. Mhm.
To jest właśnie problematyczne, nie? A ciężko jest też zebrać tutaj osoby takie jakby ze świata Minecraft, które... No, o, inaczej. Ile jest osób, <clears throat> takich daily streamerów Minecrafta, którzy nie są jakoś, wiesz, niesamowicie mega spoceni i właśnie nie przegrali milion jakichś tam UHC gierek i nie promowali jakichś scam stronek, bo my też to bierzemy pod uwagę.
Fajne to przejście. Mhm.
Bo generalnie dużo osób też się zastanawia, jak był ten konkurs, raczej konkurs, było to głosowanie na stronie, nie?
Wesoły długopis.
Dlaczego my nie dodaliśmy x ilości osób, która była wysoko w rankingu.
Mhm.
Sprawa jest prosta, każdy miał przeprowadzony research, no i po prostu niektóre osoby właśnie z tej topki głosowania okazało się, że reklamowali jakieś scam stronki, typu tam te Minecrafty promocyjne, które w rzeczywistości później tracisz za parę złotych.
Kurde, ten miecz Mikiego ostry, co? Czemu tu jest zawsze do cholery dziura? Nie wiem, ktoś robi tą dziurę specjalnie? Mhm.
Nie będę tam mówił nazwy strony, bo wiadomo, nie ma co reklamować. Były jeszcze jakieś tam ruletki, które się okazały niewypłacalne i to są osoby z historią właśnie takich sytuacji, nie? I my ich po prostu nie przyjęliśmy, a to są osoby, które faktycznie nagrywają daily streamy z Minecrafta, nie?
Mhm. Mhm. A z lodu pokój?
No i to nie jest wcale takie proste znaleźć daily streamera Minecrafta, który pasuje się po prostu w to środowisko, które tutaj mamy stworzone i no w zasadzie nie ma co ukrywać, jest dość mocno hermetyczne, nie?
Mhm.
Więc sama rekrutacja osób do gildii, na serwer wcale nie jest taka prosta, jak się wydaje, bo każdą osobę, którą my dodajemy, robimy tutaj jakiś research, spędzamy parę godzin na tym, żeby dojść do tego, kto się czym zajmuje i właśnie tak sprawa wygląda, nie? Z tym wszystkim. No nie możemy dodawać, wiecie, każdego jak leci, nie?
Jak Ice Crown. Nie? No tak, no to na pewno, no wiadomo, że jakby, żeby wejść na serwer, trzeba mieć na pewno jakąś tam reputację nieskalaną itp. Fajnie, wiesz, dla mnie jest tak, może ja mam po prostu, że jestem biased dlatego, że mi się podoba, ale wiesz, to też na pewno po wynikach można zobaczyć ogólnie kwadratowej, prawda, że wiesz, jakby ludziom się też podoba sezon, graczom się mega podoba sezon, No tylko, że nie wiem, no jakby u nas jest aktywność, no w HDMI też, HDMI w ogóle, HDMI ma często frekwencję bardzo dużą, mimo że grają sobie casualowo, no nie?
No właśnie w HDMI, no wczoraj właśnie gadaliśmy, no to na przykład taka Mamiko, nie? Mamiko to jest osoba, która w zasadzie grając na kwadratowej nie ma z tego żadnej korzyści, nie?
No. Czad, nie wiem, z czego zbudować ściany w skarbcu. Mhm.
Ona gra, bo naprawdę jej się to podoba i ona naprawdę spędza kupę godzin grając tutaj w Minecrafta, nie?
No tak.
I to jest właśnie super i ona nie potrzebuje, wiesz, jakiegoś tryhardu, jakiejś walki. Ona się dobrze bawi, budując sobie jakieś tam rzeczy, wiadomo, jak na przykład na pierwszym sezonie było, nie?
Verdi.
Bo to jest, no bo taki tryb gry też jest fajny, nie? Minecraft daje praktycznie nieograniczone możliwości.
No tak. No tak.
I właśnie tacy ludzie są w HDMI, gdzie na przykład Kuba też. On sobie stwierdził, że wybuduje metro i spędza godziny grając i budując metro.
Nie wiem, z czego, czat.
To jest super, nie? My się właśnie martwiliśmy, zaczynając ten sezon, co my zrobimy z osobami, które faktycznie nie chcą się bić, nie? Które raczej bardziej preferują budowanie i tak dalej. Ale widzisz, znalazły swoje miejsce, jest jakiś niepisany pakt, bo w zasadzie my nic regulaminowo nie zabroniliśmy bić na przykład właśnie HDMI, ale zrobiliście jakiś taki niepisany pakt, gdzie po prostu nie atakujecie tam postronnych osób, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, no czasem gdzieś tam pacnąć ups, przypadkiem ręką, no to jest okej, nie? Tylko właśnie problem jest taki, że jak tak dalej pójdzie, to po prostu Doom nie będzie miało przeciwnika dla siebie, bo chłopaki z Wrum
Zrób coś jak pajac.
Oja stara.
stwierdzą, że no im się po prostu nie chce za każdym razem obskakiwać w pierdzielu i na tym się to może wszystko skończyć, nie?
Słucham, czat. Przepraszam.
I to będzie bardzo problematyczne w przyszłości, jeśli do czegoś takiego dojdzie, bo odkręcić to już będzie o wiele trudniej niż naprawić to w tym momencie, nie?
Rob z psa pokoi.
Mhm, to prawda. Powiedz mi, Bartmanik, już off-topowo.
Co tam, księciu Niuniu?
Skarbiec z jakich bloków zrobić, żeby była tematyka podobna? Nie wiem, z jakich bloków zrobić skarbiec, bo zrobilibyśmy, nie skarbiec, tylko jak mamy magazyn, no nie, to zrobimy taką gablotę, gdzie za szybą byłyby itemy z eventu, wiesz, na przykład babiloński kostur czy coś.
A.
I nie wiem, z czego to zrobić. Nie chcę z Blackstone'a, bo po prostu wszystko będzie takie jednokolorowe. Chcę, żeby, wiesz, były schody i nagle pojawia się taki mały pokój taki z gablotami. I z czego ściany zrobić?
Możesz spróbować z bloków neterytu. Ładnie, ładnie wyglądają.
Okej, nie mamy.
Aha. Dwa już macie, przecież wam dałem.
No dwa mamy, tak, to mamy dwie cegły ściany. Kurde, ludzie mówią kwarc, tylko że kwarc to jest taki starter pack. Robię skarbiec i będzie z kwarcu.
No ja z kwarcu budowałem zawsze takie pierwsze moje budowle. Tylko kwarc to jest taki, jak chcesz zrobić coś w stylistyce nowoczesnej takiej, nie?
Diables. Czekajcie, sprawdzę. No, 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 no.
Wiesz, rich life.
No dobra, a ten biomek Bartmanik w końcu coś tam ruszyło, czy nie? Bo każdy kręci dziurę w brzuchu, ja wiem, że to jest side rzecz.
No, działamy, działamy, <laughs> działamy.
No właśnie, tak myślałem, no, no, no.
Cały czas nad tym pracujemy, tutaj ciężko, wiele godzin programiści przygotowują.
Ta, bardzo ciężko. Tak, tak.
Tam już trzy kody źródłowe osobne zrobione, dyskusja jest, które wprowadzić, szybki netcode. Ja wiem, ja wiem.
Tak, no. No i to wiesz, jeszcze trzeba tutaj przeanalizować wszystkie plusy i minusy tego kodu. Nie no, myślę, że w tym tygodniu można ogarnąć.
A Crying Obsidian?
Crying Obsidian jest fajny. Ej, a te łóżka można robić? Kojarzysz łóżka w ogóle te nowe, te neterowe? No bo tak, w 1.16 dodali łóżka, one są jakoś tak z obsydianu jakby zrobione i nie wiem, czy je się da craftować, czy
Są łóżka jakieś netherowe?
Bloki redstone z jakimś czarnym blokiem będą ładnie pasować.
jak, że masz po prostu spawn point w neterze, nie? One tam ci dają coś takiego.
Ty, gdzie jest mój ten? Czekaj, każdy mówi kotwica. Nie mam blok kotwicy.
O, to się nazywa Respawn Anchor, to się nazywa.
Poka! Weź postaw tego tak ścianę.
I to ogólnie jak jakoś podłączysz, to się robi niebieskie tutaj ta góra.
To się ładuje się chyba złotem czy coś.
I ono tak pływa.
Glowstone'em się to podpala. No to by już jakoś wyglądało. No nie wiem, no mam problem ze ścianami, bo ja wiem, że to będzie gablota i po prostu za szkłem będą. Bo i tak jest...
A, o, patrz, teraz się świeci.
Podłogę można by z tego zrobić. Bo czekaj, bo to jest kociołek?
No, fajne w sumie.
Nie, to jest po prostu blok. Okej, kliknij. <gasps> Ja pierdzielę, aż wy jesteście normalni, czy co?
Nice.
Ja pierdzielę i czaisz, jakby to hitło? Prawie zginąłem, a on jak przeżył?
A Diables jeszcze tutaj w żelaznym seciku.
Diables jak przeżył normalnie! <laughs> Chłop przeżył, coś pisał. Ja pierdzielę, Monka Giga, Anel my boy. Że uwierzyłem widzom, że jakiś efekt będzie fajny.